Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale firmy Lunfix Szklarnia w Ogrodzie. Dziś krótki przewodnik po naszej szklarni. Zapraszam. Jest środek zimy i jak widać szklarnia jest przysypana śniegiem. Poliwęglan jest znakomitym izolatorem i dlatego szklarnia bardzo łatwo się nagrzewa nawet w mroźne dni. Pokrycie dachu jest montowane z całych arkuszy poliwęglanu bez docinania, a mocowanie na zakładkę zapewnia szczelność szklarni. Poliwęglan jest pokryty warstwą chroniącą przed promieniowaniem U V. Do naszej szklarni można wejść z obu stron, a każde drzwi mają dodatkowo okno do wietrzenia. Konstrukcja szklarni jest wykonana ze stali ocynkowanej galwanicznie, a miejsca spawów na frontach są pokryte farbą antykorozyjną. Łuki i fronty dowozimy do klientów w całości. Łuki stelaża są wykonane z pojedynczych giętych profili, dzięki czemu szklarnia jest prosta w montażu i nie wymaga dodatkowego skręcania. Profile mogą mieć dwadzieścia na dwadzieścia milimetrów lub dwadzieścia na czterdzieści w zależności od wybranego modelu. Odstęp między łukami co sześćdziesiąt siedem centymetrów zapewnia stabilność konstrukcji. Do naszej szklarni nie są potrzebne fundamenty, a dzięki nowym, wydłużonym kotwom przy normalnych warunkach pogodowych szklarnia trzyma się w gruncie znakomicie i nawet nie trzeba zalewać ich betonem. Nasza szklarnia jest solidna, stabilna i potrafi wytrzymać nawet duże obciążenia.